Wygranej. Przeglądasz się w monitorku tutaj.
Tak, nie wiem, czy wyglądam dobrze, czy źle jak zawsze. <laughs>
Nie, no nie jest najgorzej. Widać, że ślady wojenne są. Trzy rundy, głównie w parterze. Więc opowiadaj, jak to tutaj z twojej perspektywy wyglądało. Pojedynek dla koneserów parterowych generalnie gierek.
Tak myślę, a mam nadzieję, że ludzie się nie nudzili mimo wszystko. Coś tam też z Akakim żeśmy pogadali w trakcie, jak mu za plecami siedziałem. Także mam nadzieję, że mimo wszystko było ciekawie. Co, ogólnie <clears throat> nie miałem stricte jednego planu na tą walkę. Nie jestem zawodnikiem, który się nastawia teraz, przynajmniej teraz, na konkretne plany. Uważam, że najlepiej jest być po prostu elastycznym w walce. Dlatego chciałem też dać pierwszą rundę, co zresztą pewnie było widać, taką bardziej na analizę, na poczucie przeciwnika, na zobaczenie, co on będzie robić. Akaki też trochę, może nie, że trochę mnie zdziwił. Myślałem, że tak zawalczy, że zawalczy też bezpiecznie pierwszą rundę, że nie będzie się wcale rzucać. Bo często jest tak, że jak zawodnicy widzą moją przewagę warunków, to szybko próbują skracać ten dystans i gdzieś biegać we mnie. Akaki raczej na spokojnie to chciał zrobić. No i co, ogólnie plan, znaczy plan. Chciałem w stójce więcej powalczyć, ale jakoś nie mogłem dzisiaj wyczuć tych swoich jabów. Przepraszam cię, Krzysiu Gotowski, który <laughs> uczył mnie tego jaba bardzo przez długi czas, jakby za każdym razem jak jestem w Warszawie, to męczymy. I jeszcze na walce mam nadzieję, że to pokażę. Ale potoczyło się w parterze, tak czułem, że jeżeli chodzi o parter, to mimo że Akaki może być odrobinę silniejszy ode mnie, to znajdę sobie techniczny sposób na to, żeby go gdzieś tam spacyfikować, że tak powiem. Ogólnie jestem zadowolony z przebiegu walki.
Mówiłeś, że sobie gadaliście. To o czym sobie tam gadaliście, jak byliście gdzieś tam w parterze?
Wiesz co, ogólnie miałem gdzieś z tyłu głowy cały czas, że wiem, że Akaki dużo walczył, też te walki idą u niego w kratkę i wiem, że miał w życiu tak chwilę, żeby rzucić to MMA. Wiem, że to jest ciężki sport i wiem, że te porażki czasem umieją podłamać, ale sam jakby przeszedłem przez to też i zmieniłem podejście do tego sportu i właśnie chciałem mu cały czas go podkręcać, motywować, żeby dawał z siebie wszystko, żebyśmy po prostu dali fajną walkę, żeby on czuł, że to nie jest tylko zły dzień dla niego, tylko że to jest zabawa.
Ja bym cię zapytał o Akakiego i o jego postawę w tej walce, bo kilka razy odwoływał się do wysokich kopnięć. Czy zaskoczyło cię to? Bo ze dwa razy, myślę, nawet siadło to w taki sposób, że siedząc tutaj obok widzów, to oni zrobili takie mocne ło, sami byli chyba w szoku.
Że Akaki naprawdę dynamicznie kopie, wiedziałem, ale ogólnie mój menadżer powiedział, że jedno kopnięcie chyba siadło, ale ja mam może nie głupi, ale taki efektowny sposób przepuszczania wysokich kopnięć, robiąc to. I ogólnie, no nie wiem, czy widać po mojej twarzy, ale wydaje mi się, że żadno z tych kopnięć nie siadło. Widziałem je tyle jego palce od swojej twarzy, ale za każdym razem je przepuściłem, co też starałem się gdzieś tam pokazać, że to nie weszło. Także to jeśli chodzi o wysokie kopnięcia Akakiego.
Ja podczas swojej walki zauważyłem, że masz niezwykle podobną stójkę do Sebka Przybysza. Czy ty właśnie wzorujesz swój styl na nim?
Wiesz co, może nie tyle, że wzoruję, ale jak ja wszedłem do klubu, trenowałem tak naprawdę rok MMA, niecały rok, w sumie pół roku pod okiem Aleksa Georgasa, a później tak naprawdę Seba przygarnął mnie, że tak powiem, do siebie, wziął mnie pod swoje oko, więc ciężko, żeby te nasze style się nie pokrywały. Także mogę przypominać Sebka, jeżeli tak, to na pewno jest to powód do dumy.
No właśnie, a Sebek ma walkę za kilkanaście, kilkadziesiąt minut, więc na pewno za chwilę będziesz gdzieś tutaj szukał streama, odpalał gdzieś tutaj aplikację w
Czemu streama Viaplay legalnie? <laughs>
<laughs> Ale czemu od razu, że stream, że się kojarzy, że nielegalnie ze strumykiem?
No, twoje słowo.
Nie, no to serwis streamingowy. O, to już uściślimy.
Dobrze, dobrze.
Będzie oglądane na pewno.
Będzie oczywiście oglądane, zaraz siadamy. Właśnie się bałem, że nasze walki się mogą pokryć, na szczęście nie. Także co, no dzisiaj robimy 2-0, jestem strasznie spokojny o Sebę. No, on jest kosmitą, jeżeli chodzi o to MMA. A przy tym wszystkim, kurde, zawsze z tego miejsca chcę mu bardzo podziękować. On jest dla mnie jak brat, Seba, naprawdę ty wiesz, jak ważny dla mnie jesteś. Dzisiaj idziesz po zwycięstwo, bawisz się dobrze w tej klatce, widzimy się w Trójmieście i świętujemy.
Fajnie też złożyło wam się, że te przygotowania wyszły tak, że walki w ten sam dzień, w zasadzie w tę samą godzinę.
Dokładnie. Na pierwszy, jakby pierwsze co, jak dostałem informację, że to będzie właśnie dzisiejszy dzień, to mówię, kurde, Seba nie pojedzie ze mną do narożnika, bo zawsze był. A później pomyślałem sobie, ale w sumie będziemy zapieprzać tak samo mocno, będziemy w takim samym okresie przygotowawczym, będziemy tak samo zmęczeni i to mogło być naprawdę fajne przygotowania. I tak było. Żeśmy cisnęli równo, żeby dzisiaj obydwoje bawić się dobrze w klatce.
Ile jeszcze walk w tym roku chciałbyś toczyć, ponieważ po ostatniej porażce miałeś, tak jak wczoraj gadaliśmy, dosyć długą przerwę.
Długą przerwę, ale przerwę od sali nie zrobiłem. Po ostatniej porażce z Adrianem byłem tak jakoś w środku, wściekły na siebie, co uważam teraz z perspektywy czasu, że to nie było dobre. I tak, w sobotę miałem walkę, niedzielę odpocząłem, wtorek odpocząłem, środa byłem na sali, a w piątek robiłem znowu sparingi. I dla wszystkich to nie jest dobry pomysł. 10 miesięcy ciężkiej pracy, 3 walki po drodze mi wypadły, więc 10 miesięcy jestem naprawdę w ostrym treningu, co czuje mój organizm. Teraz chcę zrobić długą przerwę. Myślę, że jeszcze pod koniec roku zawalczę. Pod koniec roku celuję jeszcze jedną walkę zrobić, nic więcej, dlatego że jestem młodym zawodnikiem, jeżeli będę trenować tak, jak trenowałem teraz przez te 10 miesięcy cały czas, to długo nie powalczę. A poza tym, kurczę, no wiecie, MMA to dla mnie jest na razie pasja, ja z tego czerpię 100% fanu, ale trzeba też jeszcze w życiu, że tak powiem, zadbać o siebie, o najbliższych, więc trzeba coś jeszcze porobić.
A czy jeszcze odzywały się do ciebie jakieś organizacje, ponieważ coraz, coraz więcej organizacji sięga po zawodników właśnie z mniejszymi rekordami, takich młodych talenciaków jak ty.
Tak, rozmawialiśmy wczoraj a propos tego, że tam jest jakiś temat potencjalnej gali w Gdyni KSW i powiedziałem, że nawet jeżeli na jakieś zastępstwo cokolwiek dostałbym na tą galę jakieś propozycje, to odmówię, dlatego że chcę zrobić tą przerwę i celuję w koniec roku. Jeżeli gdziekolwiek, kiedy, w sensie koniec roku, gdziekolwiek, ja tak. Dla mnie jest ważniejszy termin niż gala, ponieważ mówię, pieniądze na razie nie są to takie, żeby myśleć o tym, czy warto, czy nie warto ryzykować. Obojętnie jaka organizacja, ja się dobrze przygotuję, zawalczę i będę się dobrze bawić, ale jeżeli mam być kiedyś w KSW, a myślę, że będę, to będzie wypadkowa tej mojej drogi kiedyś, a nie teraz. Jestem młody, 22 lata, spokojnie.
Dziękuję bardzo.
Okej, dzięki wielkie, powodzenia.
Jeszcze tylko bardzo dziękuję mojej rodzinie, która wspiera mnie na co dzień, mojej kobiecie, kochanie, kocham cię. Dziękuję, że na co dzień dajesz mi tyle wsparcia. I na szybko moim sponsorom Wilczy Catering, czyli dbają o moją dietę i od samego początku są ze mną. Bardzo dziękuję, że mnie wspieracie. MatLife, Zaciuszki, bardzo dziękuję Wojtek i Fizjolab pilnują mojego zdrowia i rehabilitują mnie. Dziękuję panowie za wywiad. Pozdrawiam wszystkich, co odsłuchali.